Dzisiaj niedzielne popołudnie jesteśmy w hodowli u Macieja Włudzika. Właśnie wychodzi z gołębnika. Cześć Maćku.
Cześć, witam.
Co tam słychać?
Jesteśmy, akurat jesteśmy po locie. Gołąbki dzisiaj leciały pięćset pięćdziesiąt kilometrów. I teraz im troszeczkę jeszcze muszę sypnąć, można tu wejść. One już są rozdzielone. Samiczki są już u siebie, samczyki są u siebie. Daję im tu praktycznie dzisiaj o, ziarno i naszą miksturę ziołową z propolisem i z warzywami. Ale one są najedzone chyba. Samice jeszcze tam nakarmimy. Lecę tak jak, nie wiem, już tam niektórzy to śledzą, mniejszą, dużą ilością gołębi. Zaczynałem trzydziestoma sześcioma, trzydzieści trzy są, trzy zginęły. Dzisiaj bardzo dobrze poleciały. No miały, miały konkurencję dużą, bo tylko dwadzieścia parę było koszowanych, ale myślę, że poleciały bardzo dobrze. No zobaczymy jak dalej. To będzie jeszcze trochę, trochę pola, polatam.
A teraz który lot za wami?
E, to był siódmy lot.
Mhm.
Siódmy lot. E, dwa na pewno mi się udało loty wygrać. Ten może, może też będzie czołowy lot. E, no zobaczymy. No. No to są, głównie są jest samczyki. No, bardzo dobry lotnik jest uszkodzony, gdzieś uderzył, uderzył. Tutaj o, to jest, to jest ciekawostka, jest z nimi gołąb cały czas na oblotach, no na, na loty już nie chodzi, bo jest dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, to jest ojciec tego, ojciec tego, to jest czterdzieści siedem czterdzieści osiem, w dwa tysiące pierwszym był najlepszym gołębiem w Polsce w C-klasie. On do tej pory lata z nimi obloty, wszystko robi, chociaż już chodzić, o, jak się kolibie. A nawet e, wszystkie wywózki przedlotowe, treningowe był e, też wywożony. E, no, tu jest bardzo dużo gołębi po nim. Jest tu. No zobaczymy, no na, no na razie, na, na razie idzie dobrze. Gołębie są e, w dobrym zdrowiu. E, no mówię, wszystkie, wszystko wskazuje na to, że e, no system i produkty nie zawodzą. E, testujemy tutaj nowy nasz granulat energetyczny. Praktycznie przyswajalność tego granulatu jest dużo większa niż przyswajalność karmy, czyli gołębie naprawdę tu... Ja nie mam w ogóle teraz, nie, nie sprzątam tutaj, bo to jest granulatu jak, jak jest, to one praktycznie go całego s-, chyba strawiają i, i te, te odchody są, są bardzo, bardzo małe.
A, no i tak to mówię, tak to wygląda ten sezon. No na razie, na razie jestem bardzo z niego zadowolony. Teraz pójdziemy sobie tam zobaczyć do, do, do młodych gołębi. Chyba że tam chciałbyś się coś zapytać jeszcze, czy... E,
Chodzi o to, o ten do gołębi ze wspólnego gołębnika, tak?
tak, tak, tak. Tam sobie przejdziemy.
Dobrze, to chodźmy.
Sobie